Serdecznie witam moich widzów. Nie wiem, czy poznajecie. Krępnica. Tak, tutaj swego czasu naprawdę zbierałem bardzo piękne grzyby. Dzisiaj mamy niedzielę, 17, 11, 24. Taka fajna data. A że Wojtek nie może spać, obudziłem się jak zawsze o 7. Wypiłem kawę. Mówię, na grzyby nie pójdę, ale odwiedzę stare dziury w Krępnicy. Zobaczymy, co się dzieje. 6 stopni, dosyć ciepło, minęła 9 rano. Zobaczymy, jak las wygląda. Może jakieś tematy poruszę ciekawe. Może coś zobaczę, może jakiegoś grzybka znajdę. W razie co mam reklamóweczkę na takie okazje. I idziemy. Podam tylko, że w tym roku naprawdę na Krępnicy nie pamiętam. Raz byłem przed sezonem, zanim się zaczęły te piękne borowiki, to przyjeżdżałem właśnie na Krępnicę. Jak wszystko trzeszczało pod nogami, było sucho bardzo. Natomiast w sezonie chyba tylko raz wpadłem i też byłem zawiedziony tym lasem. On się łączy z, gdybym teraz tak szedł cały czas prosto, to dojdę tam właśnie do Dobrej. Te lasy się ze sobą łączą, one aż pod sam Kliczków lecą. Ale wysyp grzybów różnie przypada. Raz jest tutaj więcej, raz z tamtej strony. W tym roku właśnie w tej Dobrej wysypało bardzo ładnie. A mówię, byłem raz na Krępnicy i się zawiodłem, więc uważałem wtedy, że zmarnowałem grzybobranie. A dzisiaj tylko na taki rekonesansik lecę i zobaczymy, co tutaj będzie. Wziąłem już rękawiczki ze sobą, czapkę na głowie, już nie jest za ciepło. Na filmach zapowiadam, że będzie bardzo sroga zima. Zobaczymy, ale tak mi się wydaje, że śnieg to nawet w listopadzie zacznie padać. Może się mylę, bo to żadnym tam prorokiem nie jestem, ale przewiduję, że tak będzie właśnie. Także miłego oglądania. Zobaczymy, co w tym lesie spotkam. No, po wejściu do lasu zawsze jakieś grzyby widać, ale jestem troszkę zdziwiony, że te bordowe gąski, jeszcze świeżynki, wychodzą. Spokojnie można to zebrać i chyba tak zrobię. No, lubię z cebulką sobie pojeść te gąski. Oglądajcie dalej, bo będę miał do Was, drodzy widzowie, zapytanie. To później poruszę. Na razie idę dalej.
No, idąc tak sobie, już jadąc do lasu, pomyślałem, że w tej fajnej scenerii poruszę parę takich kwestii związanych z zapytaniem do Was. Troszkę szukałem informacji na internecie. Jak wiecie, nikt się tak nie zastanawia nad swoim, jakby to powiedzieć, bezpieczeństwem w lesie. Jakieś tam w trakcie, ja nigdy oprócz tego nożyka, który człowiek ze sobą ma, o powiedzmy taki jarzyniaczek, to się bierze do grzybów, chyba każdy tam jakiś scyzoryk ze sobą nosi. Nie chodzi tutaj, żeby się zabezpieczyć przed ludźmi, nie? Tylko no, były doniesienia, że niedźwiedź na Słowacji tam kogoś załatwił w lesie. Człowiek nie przeżył po prostu, może nie miał się jak bronić. I tak pod koniec sezonu, chyba ostatnie 3 grzybobrania z pracy zacząłem <laughs> brać taki gaz do lasu, miotacz pieprzu w żelu. Jako listonosz po prostu powinienem to nosić ze sobą, a nie zawsze też biorę. Spójrzcie, korzonki po borowikach, czyli niedawno jeszcze tutaj borowiki były. No i wracając do tematu, na dzika, bo jakieś tam głosy słyszałem. O, takie ciekawostki będę pokazywał. Wybieramy się do lasu, śmiecimy. I no taki żel, nie wiem, czy by mi w czymś pomógł. I teraz zapytanie do widzów, czy można posiadać w Polsce legalnie przy sobie jakiś większy nóż? No, tak zakupiłem taką finkę za 150 zł. No zobaczcie. No i do lasu to biorę, nie? Taka niemiecka. Na razie tak luzem, żeby wam pokazać. No dlatego mówię, zawsze co dwie głowy to nie jedna. Może doradzicie, czy jest to w Polsce w pełni legalnie, bo jak mnie tam doniosły słuchy w Wielkiej Brytanii czy w Niemczech, to zaraz by zawinęli człowieka do aresztu w ogóle, jakby nawet w samochodzie takie coś wiózł. Więc po co to produkują? Piszę na nożu Made in Germany. Niemiecki, fajny, ostry nóż. No i wiadomo, człowiek bierze No w sumie do lasu tylko, no ale wtedy mamy to przy sobie, nie? Więc wypowiedzcie się, jakie macie doświadczenia z noszeniem takiej, powiedzmy, białej broni, no bo jest to jednak biała broń. Co możecie powiedzieć w komentarzach, opiszcie. Tak oględnie mówię, zajrzałem na internet. Sprzedawcy w sklepach takich z takimi akcesoriami mówią, że to można nawet na rynku sobie kiełbaskę i bułkę przekrajać, wyciągając taki nóż, więc nie jest to jakieś tam przestępstwo, ale może macie inne doświadczenia, inne zdanie, więc liczę na wasze komentarze. Dobra, lecimy dalej, może jakieś grzybki się znajdą, więc proszę o wypowiedzi. No, także teraz jestem potrójnie zabezpieczony. Mam finkę, mam miotacz w żelu i mam kozik ten zwykły jarzyniaczek. Także gdyby jakiś dzik podskoczył, to mam się czym bronić. Dobra, lecimy dalej, nie będę przynudzał. Patrzę przy okazji na ziemię. No tylko takie różne tego typu rzeczy rosną. Na pniaczkach las całkowicie opustoszał. Naprawdę fajnie się spaceruje. Napotkałem podgrzybka. Już taki nieciekawy. Także zostaje tutaj. Te gąski tam też zostawiłem. Były takie troszkę miękkie, ładnie wyglądały na świeże, ale przemarznięte. Jak coś ciekawszego będzie, to wezmę. Na razie po prostu czysty, fajny spacerek po krępnickich lasach. Powiem szczerze, to się tu już takie trakty zrobiły. Zobaczcie, gdzie się tu nie ruszę, to są autostrady we wszystkie <laughs> strony w tym lesie. Także bardzo łatwy las do penetrowania, do spacerów. Niekoniecznie już do zbierania grzybów. Pamiętam, w zeszłym roku było naprawdę bardzo fajnie i 2 lata temu jeszcze taka tu była, nie było to tak poprzecinane. Teraz tak prześwietlili to wszystko, że wszędzie po prostu światło. O, mamy kolejny sfatygowany podgrzybek. Na tym trakcie kiedyś jest filmik na kanale 65 podgrzybków znalazłem na kilku metrach, także o, tu jeszcze jest. Także coś tutaj jeszcze w tym lesie jest. Lecę do kolejnego, tutaj taki młodnik jest, zajrzę. W tym roku, mówię, raz tylko tutaj byłem. Zobaczymy, co tam jest.
No, penetruje ten młodniczek, w którym zawsze spotykało się prawdziwki. I 17 listopada, zobaczcie, nie widać stąd, nie? Przybliżam, przybliżam. Co my tu mamy? Borowiczek. No, taki wyziębiony. A nakręcę z nim short. Krótki film, że jeszcze są. Oczywiście to już taki staruśki, ale go biorę. No, w tym ciągle młodniczku sobie tutaj chodzę. I można napotkać jeszcze, gdyby to wcześniej tutaj ktoś wpadł, to by miał ładne dwa borowiki obok siebie. Tutaj dokładnie gdzieś w tej okolicy mam taki film nagrany, takiego wielkiego, starego kapcia znalazłem. Powiedziałem, że miał 105 lat. Do dzisiaj to pamiętam, bo to był skapciały grzyb. No i właśnie w tym samym miejscu jeszcze podobne egzemplarze się znajduje. Także jeszcze tutaj pokrążę. Powiem wam, że widoki są prześliczne, zwłaszcza jak się chodzi po tych swoich miejscach, które się kiedyś obchodziło. Las wygląda jak wygląda, zobaczcie. Wszystkie liście leżą tutaj. Także jedynie możemy urządzać sobie fajne spacerki na łonie przyrody. O, tak to chciałem pokazać, jak to wygląda. Oprócz oczywiście tego, no niestety nie będę zbierał, nie mam do czego. Czasami puszki jakieś tam pozgniatam i wezmę, ale butelek nie mam do czego brać. No tam jeden pan tata zbiera butelki, puszki, śmieci. Nieraz tylko po to chodzi do lasu. Ja ubolewam nad tym, że ludzie po prostu nie szanują nas, nie szanują lasu. O, piękne te młodniki są, naprawdę. Naprawdę warto, chodząc na grzyby, warto odwiedzać te młode lasy. W tym roku one głównie mi dawały tych borowików tak dużo. W innych miejscach jakoś nie chodziłem, tylko właśnie w te malutkie drzewka. Dobra, idziemy, tam są brzuski po przeciwnej stronie drogi. Zajrzymy jeszcze tam, tam lubiały, po tej stronie lubiały się pokazywać czerwone kozaczki. No i tak spacerkiem, spacerkiem. No i napotkałem kolejnego zmarzniętego podgrzybka. Sprawdzimy go.
No już taki słabiutki egzemplarz, ale go wezmę do kolekcji, do tego borowika. Będziemy znowu smażyć. No tak sobie maszeruję i zobaczcie przynajmniej te widoki, bo biegnąc za grzybami człowiek nie zwraca uwagi na tą przyrodę dookoła. Wrzos już taki zmarniały, ale kolory jeszcze bardzo ładne. Także, no i pełno, pełno takich, no widać, że dziki grasują. Pełno zrytych takich miejsc. Sitarzy jeszcze sporo, takie pomarszczone grzybki się widuje. Mijam to po prostu. Sarniaków nie ma, gdzieś poginęły. Takie różne zjawiskowe grzybki, ale nic pożądanego już o tej porze w lesie znaleźć nie można. Tu swego czasu było bardzo dużo podgrzybków. O, zobaczcie jeszcze raz to. Zrobię zdjęcia tego. Może będziecie wiedzieć, co to jest. Jakaś gąska blaszkowa. Taka ciekawostka po prostu. Dobra, lecę dalej. Idąc tak dalej, po lewej stronie starszy las, po prawej młodnik. I zobaczcie, leśnicy nie próżnują. Świeżutkie cięcia. Cały ten młodnik został przerzedzony. Górnicy zapewne wiedzą, skąd się biorą ich filarówki. Pracowałem 10 lat na kopalni, to ja wiedziałem, że z lasu, <laughs> ale właśnie z takich drzewek robiło się dla górników filarówki do podpierania różnych rzeczy na ścianach górniczych. Właśnie stąd się pozyskiwało takie kołki i to wszystko było używane. A że mamy coraz mniej kopalń, także widzę to wszystko blado, ale jak oni tego wyciachali tutaj, naprawdę. Spójrzcie, ile tych drzew leży już. Cały ten las jest przerzedzony. Zostały tylko te takie chyba zdrowsze drzewka, a resztę zrobili ciachurachu. Dobra, lecimy w tamtą stronę. Zobaczcie. Muszę powiedzieć, że w wielu miejscach tam w Dobrej, nie wiem, czy to ktoś wyciął te sarniaki, po prostu poznikały. Może rzeczywiście sarny to zjadły tu działalność naszych rodaków.
Tam widzę, dzisiaj nie zbieram. Dzisiaj jest niedziela. Spacer typowy. Ale to zobaczcie, w jakim tempie. Jedno chlapnął tam, drugie tu, to mamy 15 metrów. Nieźle. Także tak to wygląda. Lecimy dalej. Postanowiłem iść jak najdalej od Krępnicy i widać, że borowiki jeszcze całkiem niedawno były. No taki w miarę wygląda. Cały był robaczywy. Ktoś go zostawił. Także przy drodze gdzieś rósł. Także idziemy w tamtym kierunku dalej. Drodzy, zaczyna pogoda szwankować. Jakieś takie chmurzyska i zaczyna kropić, więc będę zawijał się w przeciwnym kierunku. Miło popatrzeć, bo wszyscy narzekamy na te nasze leśne służby, ale zobaczcie, świeżo zasadzony młodnik ładnie się rozwija. O, drzewa idą do góry. I tutaj troszkę większe, tam starsze drzewa, tam brzuski. Także nie ma takiej monokultury typowej. Wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Dobra, lecę w przeciwną stronę, ale pójdziemy teraz w prawo, zawiniemy taki ten, bo ta pogoda mi się nie podoba, nie lubię niepotrzebnie moknąć. To lecę dalej. 10:25, jestem na powrocie. No jeszcze takie marne sitarze porozrzucane można spotkać. Pogoda taka zmienna, zaczyna, mówię, kropić. Także idziemy. No i w tamtą stronę jest powrót. Wrona mi tu nade mną lata i kracze. Co ty ode mnie chcesz? No i czas do domciu. Rozwidlenie jak na jakiejś autostradzie dróg. O, i tutaj pamiętam, ktoś postawił kiedyś prawdziwka. I ja dostałem ekstazy, że znalazłem go, że na środku drogi rośnie. A oczywiście on był zainstalowany przez kogoś. O, mówię, takie widoczki jeszcze można spotkać. Sitarze zdechłe. Dobra, lecimy do domciu. I nagrałem shorta, jeszcze go nie usunąłem, dlatego że tam on ma sporo tych wyświetleń.
Oczywiście później wiedziałem, że ten grzybek był w piach wsadzony przez kogoś. No, może ktoś szedł, jednego znalazł i nie chciał go brać, to postawił jak znak drogowy. Także takie żarty się fajne też robi grzybiarzom. Więc lecimy, zaczynam, mówię, cały czas popadywać. Przypomnę jeszcze, jak ktoś dał radę oglądać do tego momentu, żeby się wypowiedzieć na temat noszenia nożyka przy sobie. Nie będę to reklamował, ale to tak mniej więcej wygląda. Taki nożyk niemiecki. Czy to jest w pełni legalne w Polsce? Całkowicie na powrocie. Zawsze w jakikolwiek sposób, ale las próbuje mnie pożegnać. Też wielgachny sarniaczek, nie taki jak zawsze, ale mówię, no bardzo duży. Dobra, lecimy, bo się ta pogoda psuje. No i czas dzisiejszego spaceru dobiegł końca, 2 godziny. Nałaziłem się. Nie było to oczywiście dzisiaj żadne grzybobranie. <clears throat> Wczoraj to też tak tylko był taki rekonesans leśny. Wracam już do samochodu, już jakieś jeszcze 500 metrów. Co chciałem na koniec wam rzec, a nie skłamać. To już taki, mówię, nie było to grzybobranie. Taki jeden z ostatnich filmów tegorocznych z lasu. Trochę zapytań tam miałem, kto dotrwał do tego momentu, wie, o co chodzi. No, kanał się jakoś tam rozwija powoli. Leci to kapie, kapie. Zapraszam do subskrybowania. Coś tam będę na pewno robił. Zobaczymy, jaka będzie przyszłość. W dalszym ciągu chcę rozwijać ten temat grzybobrania, dawać frajdę z lasu. Trochę może jakoś poprawię filmów, troszkę zmienię koncepcję, bo tyle się tego namnożyło na internecie, że każdy musi sobie jakoś radzić. Oczywiście życzę zdróweczka wszystkim moim widzom na te długie jesienno-zimowe wieczory. Przejrzyjcie mój kanał, jeśli chcecie. Pooglądajcie troszkę starszych filmów z roku 22, 23. Jest tam mnóstwo też fajnych filmów o grzybobraniu.
Co powiem na temat naszych tutaj okolicznych lasów? No, dużo pytań mam, a gdzie to, a gdzie to, gdzie to jest, gdzie te grzyby są. Więc ja w zeszłe 2 lata to właśnie tutaj Krępnica, tu skąd w tej chwili wracam. Głównie na tym bazowałem. W tym roku nie. W tym roku była dobra, w stronę Kliczkowa tam lasy. Wspomnę, że na Dolnym Śląsku jest mnóstwo miejsc, gdzie grzyby rosną. Ławszowa, Krzyżowa, Parowa, gdzie tam jeszcze Świętoszów. No po prostu tutaj brakłoby życia, gdyby człowiek miał te wszystkie lasy przełazić, szukać grzybów. Także może się w przyszłym sezonie skupię na jeszcze innych miejscach. Może znajdę jakieś ciekawe miejsca właśnie tam gdzieś koło Świętoszowa, Ławszowa czy Krzyżowa, bo tam też mnie dochodziły słuchy, że było bardzo dużo grzybów. Także jest miejsc, wystarczy sięgnijcie na mapy, jak te lasy się rozciągają. Wybierzcie sobie jakieś miejsce i tam próbujcie szczęścia znaleźć jakieś ciekawe miejsca. Oczywiście w stare miejsca też zawsze będę zachodził. Ja chętnie wracam na miejscówki, gdzie coś było. W tym roku mnie zaskoczyły pewne miejsca, w których nigdy nic nie było, a nagle był wysyp taki właśnie, taki, że aż oczy wychodziły. Takie były piękne grzyby. No także powodzenia wszystkim życzę. I jeśli chcecie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wypowiedzcie się pod dzisiejszym filmem, co myślicie na temat tego bezpieczeństwa w lesie. No bo było, nie było, może nie ma u nas niedźwiedzi, ale jakiegoś jelenia czy dzika można spotkać. Jakoś by trzeba było, jakby gdyby zaatakował, trzeba się w jakiś tam sposób obronić albo uciec. O, jeszcze na koniec. Kto wie, co to jest, niech pisze, bo olszówka to to nie jest. No, także na razie miłej niedzieli jeszcze życzę. I do zo.